Prezydent zawetował ustawę wiatrakową. Co to oznacza dla Twoich rachunków za prąd? Od 1 października rachunki za prąd mogą wzrosnąć. Dlaczego? Bo prezydent zawetował ustawę wiatrakową, w której zapisano także mrożenie cen energii. Dziś płacimy maksymalnie 621 zł za megawat, dzięki ochronnemu mechanizmowi. Ale jeśli nic się nie zmieni, od października wracamy do taryf sprzedawców, czyli średnio złoty 28 za 1 kWh. Co to oznacza dla przeciętnego domu zużywającego 2000 kWh rocznie? Rachunek wyższy o około 25-27 zł miesięcznie. Najgorzej w tym wszystkim wypada E.ON. Tam różnica będzie jeszcze większa. A jak myślisz, ile wyniesie dla gospodarstw, które zużywają od 4 do 6 tysięcy kWh rocznie? Czy to już pewne? Nie do końca. Prezydent zapowiada swój projekt obniżki rachunków o 33%, ale czasu na wdrożenie jest bardzo mało. Nowe stawki poznamy 1 października. Do tego czasu jedno jest pewne. Bez mrożenia rachunki wzrosną.